Jesteśmy w miejscu, które niczym Feniks odrodziło się z popiołów. Miejscem tym jest miasto Alesund, które to w 1904 roku podczas ogromnego pożaru zostało całkowicie strawione.
Przez ogień.
Pożaru rzech padł. No to chyba wiadomo, że nie przez woda. I wtedy to dach nad głową straciło około 10 tysięcy mieszkańców. Cudem możemy nazwać też fakt, że podczas tej wielkiej tragedii zginęła zaledwie jedna osoba i o ironię mieszkająca tuż obok posterunku straży pożarnej, a była nią 76-letnia kobieta.
Po pożarze miasto niegdyś drewniane zostało odbudowane już jako murowane w spójnym stylu secesyjnym. Jest to jedyne takie miasto w Norwegii wybudowane całkowicie w stylu secesyjnym.
O pięknie i zaletach tego miasta opowiemy Wam w tym filmie. A żeby zobaczyć go nie tylko z bliska, ale też z góry, trzeba wdrapać się na wzgórze Aksla. Co też za chwilę zrobimy. Jednak zanim wejdziemy na górę Aksla, pokażemy Wam, gdzie można zaparkować, zostawić samochód i jak to zrobić, bo okazuje się, że w Alesund, czy też w całej Norwegii nie jest to zbyt łatwe i czytelne przede wszystkim. A teraz już zapraszamy na wycieczkę po tym wyjątkowym norweskim miasteczku.
Wandrusy i secesyjny Alesund.
Zaparkowaliśmy na takim podziemnym, można powiedzieć, parkingu. No i chcemy rozkminić, jak tu teraz jest z płatnościami, bo my mamy e-passa, także nie wiem, czy musimy tutaj coś płacić, czy no zostanie nam po prostu opłata pobrana z konta e-pass. No, zobaczymy. Parking w Alesund, na którym zaparkowaliśmy samochód, jest umiejscowiony w centrum miasta, tuż przy wejściu na punkt widokowy Aksla, na tą górę Aksla. Pewnie dla tych, którzy obcują z tymi parkingami, z tymi opłatami na co dzień, to jest bardzo easy, wszystko bardzo łatwe. A dla nas to jest nieco skomplikowane, bo do końca nie wiemy jak, co są i ile dokładnie, bo ciężko się dowiedzieć, ile zapłacimy.
I ile przede wszystkim?
Jest informacja, że zapłacimy przy wyjeździe, mamy się nie martwić, bo nasze tablice zostały sczytane.
Nasze numery rejestracyjne i później są tam chyba 4 sposoby zapłaty. Jeden ze sposobów zapłaty wiąże się z dodatkową opłatą, czyli nie robisz nic, nie płacisz, wyjeżdżasz, jedziesz do domu i przychodzi ci po prostu faktura do domu, na adres domowy i wtedy to jest jakaś dodatkowa jeszcze opłata, koszty wysyłki tego.
Czyli nie martw się, i tak zapłacisz.
Nie jest to jasne, że pobierasz tak jak u nas bilet i wsadzasz sobie za szybkę i tyle. No. Dobra, teraz idziemy się rozejrzeć za jakimś jedzeniem. No zobaczcie, jakie tu kozackie sery, no kurczę. Jest mięso, są sery. Jest jakaś budka z jedzeniem, ale wygląda na zamkniętą. Nie wiem, zobaczymy. Zamknięte. Jednak w tej budce se nie zjemy. Jest zamknięta, także nie zjemy w tej budce, idziemy dalej. No a tutaj właśnie pięknie nam się prezentuje wzgórze Aksla. Tutaj go mamy, dokładnie tam jest ten punkt i taras widokowy. Oczywiście za chwilę się tam wybierzemy, tylko ogarniemy jakieś jedzenie tutaj w mieście. Znaleźliśmy tu taką tajską budkę z jedzeniem i są ceny dość takie umiarkowane, że tak powiem. No i zamówiliśmy sobie tutaj, ja sobie zamówiłem rybkę z frytkami, a Beata jakieś tam pałeczki, nie wiem, chyba to z kurczaka z ryżem. Skusiliśmy się na tą tajską kuchnię i zamówiliśmy sobie jedzenie. Zobaczymy, jak przyjdzie, jakie to będą porcje. Podejrzewam, że to będą małe porcje. W sumie nas to wyszło około 200 noków, nie? No ale jak patrzyliśmy, to takie pizze to też 200, ponad 200 pizza sama kosztuje, także no zobaczymy. A jesteśmy, tu jak widzicie, nad samym morzem, nad nabrzeżem. Tutaj jest taki plac z budkami, tu są różne budki, tylko dwie są otwarte, jest gyros otwarty i właśnie ta tajska kuchnia. A jeszcze tak gwoli ciekawostki, to największa mniejszość w mieście Alesund to oczywiście Polacy i jest ich ponad 1000, a ogólna liczba mieszkańców to jest 66 chyba tysięcy, prawda? No i porcje już przyszły. Dla mnie rybka z frytkami, sałateczka i jakieś sosy. Beata ma kurczak z ryżem.
I powiedział, już było wypisane na twarzy narodowość.
No, pan nawet powiedział proszę, czyli zorientował się. No ale słyszał między nami rozmowy, no to pewnie się zorientował, że Polacy. Do wzgórza Aksla prowadzi ponoć 400 schodów, ale można spokojnie dojechać samochodem, jeżeli ktoś nie chce iść po schodach, a wejście po schodach jest przy parkingu Aksla. No i właśnie w tym kierunku zmierzamy. Ale nie samochodem, żeby nie było za łatwo, a po nogach, bo my lubimy chodzić, nie Batko? Jeździć też lubimy, znaczy się ja lubię jeździć, bo Beata to tak nie za bardzo lubi jeździć. Ona lubi jeździć u nas tam, w obrębie jakieś 20 kilometrów Wokół Wandrusowej chaty. A kaj dali, to ją już najada. Jest tak, żeby nie powiedziałeś, że potem cygania coś.
No tak, tak.
Potwierdzasz to?
Mhm.
Mój świadków potwierdziła to. Nie tyle, że nie umie, ale Barta się boi po prostu jakoś dali jechać, jak mu takiego dobrego kierowcy, to po co ryzykować?
Już byś był całkiem zbędny, jak jeszcze bych umiała dali jechać.
No już bych był całkiem zmienny.
To szok!
A nie wiem, czy tu się wchodzi, czy tam się gdzieś idzie? Ale czemu to jest zamknięte? <laughs> Nie z tej strony. Pewnie z innej strony też można wejść, niekoniecznie od tego parkingu, prawda? Bo tu jest dość duży park, jak widzicie, i do tego parku chyba się wchodzi z różnych stron. Wchodziliśmy od parkingu, bo po prostu było nam łatwiej. Fajna pogoda, już teraz się tak wybrało, no pięknie jest. Tak żeśmy się obawiali tej pogody, bo kurczę, jak jechaliśmy, cały czas padało. Dlatego nasze obawy były uzasadnione, ale całe szczęście. Jest pięknie, jest ładnie, pogoda dopisuje, krajobrazy dopisują, miasto jest urocze i czego chcieć więcej. I z tego miejsca, jak widzicie, rusza kilka szlaków w różnych kierunkach, także spokojnie można sobie jakiś wybrać i piechotką sobie przejść, a my idziemy oczywiście na górę Aksla. I jak wspomniałem wcześniej o tych schodach, to jednak jest ich ciut więcej niż 400, bo jest 418, przynajmniej z tego znaku tak wynika.
W parku miejskim można zrelaksować się pośród zieleni oraz podumać nad losem wikingów, wpatrując się w pomnik wojownika i przywódcy wikingów zwanego Rolf Rollo, który był znany m.in. z najazdów na Anglię i z tego, że został pierwszym księciem Normandii. Jest też jednym z bohaterów popularnego serialu Wikingowie. Zaś jeśli chodzi o wzgórze Aksla, można tam wejść po specjalnie przygotowanych schodach, które zostały oddane do użytku w 2015 roku, ponieważ poprzednie wejście liczyło sobie aż 130 lat i ze względu na zły stan techniczny musiało zostać odnowione. Można też wjechać samochodem bądź też turystyczną ciuchcią z wagonikami, która jest nie lada atrakcją, zwłaszcza dla najmłodszych.
Już na pierwszym etapie, prawda, odkrywają się powoli krajobrazy miasta, no ładnie to wygląda. Później oczywiście przejdziemy się po mieście w tamtym kierunku, bo widać, że te stuletnie kamienice robią robotę. Jest pierwsza armata przede wszystkim, o jaka wielka, która mierzy w stronę morza, czyli ewentualnego najeźdźcy. No i są ławeczki co chwila, także kto jest słabszy kondycyjnie, może sobie przysiąść co jakiś czas. Po drodze mamy co chwilę miejsca widokowe, każde tam ma jakąś swoją nazwę. Beata właśnie na jednym z nich teraz stoi. Taki oszklony, chyba najbardziej popularny tutaj ten taras widokowy, ale jest też kilka innych, no i panorama miasta, prawda, odkrywa się z każdą chwilą bardziej. 410, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18. Finish. Fjellstua, punkt widokowy. I tutaj jest restauracyjka, jakby chciał skorzystać z jakiegoś jedzenia tutaj podawanego, bądź też chciałby się napić czegoś, no to tu może jak najbardziej. Tutaj mamy kolejny taras widokowy, który może tutaj są też pobierane jakieś opłaty, z tym, że dzisiaj jest brama otwarta, ale są jakieś bramki, być może tutaj pobierają jakieś opłaty, nie wiem kiedy, może w weekendy, może w jakieś dni, kiedy jest napór turystów, prawda? No a teraz jest otwarte i chwała za to. A tutaj dachy, można sobie popalać, dziewczyny się opalają. No. A tu jest właśnie mały parking i droga dojazdowa, o której wspominałem wcześniej, także można tu spokojnie dojechać samochodem. Jest tu fajnie przygotowany taras, jest mnóstwo ławek, mnóstwo miejsca, no i widok na miasto stąd jest naprawdę bajeczny. Wszystko elegancko widać, całe miasteczko jak na dłoni, okoliczne półwyspy, wyspy, wysepki i góry. No to jest naprawdę fascynujący widok, tym bardziej przy takiej pogodzie. Powiedz mi, jaki król sobie upodobał to miasto?
Cesarz Wilhelm z Niemiec, bo sobie bardzo podobał to miasto, on tu spędzał wakacje i po tym pożarze bardzo to nim wstrząsnęło ta katastrofa.
Wiluś.
Posłał tu 4 okręty z materiałami budowlanymi, żeby pomóc im.
Materiałami.
No i ogólnie 30 architektów z Europy pracowało nad tym, żeby to miasto wyglądało spójnie, bo praktycznie zostało odbudowane powiedzmy od zera.
Od zera.
Jedna ulica tutaj się ostała drewniana, może tam pójdziemy. Co jest jeszcze ważne, co mi przyszło do głowy, że takie rzeczy właśnie trzeba robić z głową. I 100 lat temu pomyśleli lepiej niż jeszcze niedawno w Macedonii, bo przecież jak rekonstruowali swoją stolicę, Skopje, tam ta mnogość tych styli to jest po prostu jeden wielki miszmasz.
Miszmasz.
A tutaj jest, wszystko do siebie pasuje, tak jakby to miasto było od zawsze takie.
No, można to zobaczyć w naszym filmie właśnie o Skopje, stolicy Macedonii, który jest na kanale YouTube oczywiście. Także polecamy zobaczyć, no bo jest to na pewno ciekawe miejsce, aczkolwiek właśnie takie jak Beata wspomniała, że no tam jest architektoniczny totalny miszmasz, a tu to jest spójne, fajnie to wygląda.
To jest takie przeciwieństwo tej bałkańskiej fantazji do tego niemieckiego Ordnung muss sein. Także tu jest wszystko poukładane i
Chociaż też nie jesteśmy zwolennikami, żeby wszystko było od linijki, wszystko takie same, wszystko elegancko, idealnie wyglądało, to nie o to chodzi. Tylko tu jest styl taki, tak wszystko się to wiąże, wszystko jest jakby dopasowane do siebie i to jest fajne.
Jednak zanim pokażemy Wam piękno Alesund podczas spaceru po jego uliczkach, pozachwycajcie się wraz z nami fantastycznym widokiem z góry, a wręcz z lotu ptaka, no może bardziej z lotu naszego wandrona.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Weszliśmy na lody, ale jakie lody kupimy, to nie wiem.
Lukrecjowe, zobacz swoje.
O, to lukrecjowe. Jedna lukrecjowa, hej.
Lakris.
Kupiliśmy sobie lody, tak na szybko i zapłaciliśmy chyba 136, niby 56 za dwie gałki, nie?
Tylko 10 za wafel.
Aha. Ale lody całkiem spore, po dwie gałki mamy. Całkiem spore i pyszne. Ja nie wiem, ta lukrecja i miodowe, no.
Miodowe.
Kosztuj. Miodowe chyba to jest, nie? Ja, miodowe. No, czuć mocno miod. Co ty robisz?
Wywalić się to zaraz.
To są nasze pierwsze lody w Norwegii. Pierwsze lody i dobre, trzeba, no nie wiem, no drogie są, no, jak wszystko w Norwegii.
Na pewno ostatnie.
No.
Ale też nie ma ochoty, bo nigdy nie było tak ciepło, nie?
Dokładnie, dzisiaj jest taki fajny dzień, także trzeba było skorzystać z tego i chcieliśmy się słodzić właśnie w ten cieplutki dzień. Także polecam, napiszymy wam, jako to jest lodziarnia tu, ale lody są dobre. Zobaczcie, tu nawet WC jest w wyznaczonych godzinach, no szok, do 18, czyli po 18 to mamy sikać już pod kamienicę.
Ale ja zobaczę, może...
Kibelki są otwarte. Mimo tego, że jest napisane, że od 8 do 18, a jednak są otwarte i co fajne, <laughs> za darmo, mimo tego, że jest napisane, że 10 koron, ale to są jakieś archaiczne tamte automaty na takie drobne monety, także chyba już z tego zrezygnowali, podejrzewam, i po prostu są za darmo, no i dobrze. No bo tu, jak widzicie, byłby problem, żeby się gdzieś załatwić. No tam jest, na górze jest lasek, to można tam podlecieć ewentualnie, jakby nie było kibelków tutaj. No urocze są tutaj w Alesund te uliczki, trzeba przyznać. I co też jest fajne, że turystów nie ma, nie?
No.
Znaczy się w tym punkcie tam widokowym, na tym punkcie widokowym, no trochę turystów było, ale tu teraz przechadzając się uliczkami, To jest spokój, nie? Cisza. Nawet w lokalach tam nie ma jakiegoś tłoku, siedzą tam sporadycznie jakieś grupy ludzi, turystów. Czasem trafią się jakieś wycieczki Azjatów, jak to zawsze bywa. No, spotkaliśmy oczywiście taką grupę.
Jest bardzo spokojnie.
I jest bardzo spokojnie, jest cicho, tak spokojnie.
Jakie fajne rzeczy.
I fajne rzeczy są w sklepach. I jest spokojnie, i cisza, i nic się nie dzieje.
I jest spokój.
Alesund też jest nazywane czasem Wenecją Północy, a dlaczego? No to zobaczcie sobie sami.
Zabudowania Alesund taplające się w wodach Morza Norweskiego budzą pewne skojarzenia z Wenecją. Tym bardziej, że norweskie miasto jest położone aż na 7 wysepkach. Dlatego z każdej strony otacza go woda, wdzierająca się pomiędzy budynki poprzez licznie usiane mniejsze lub większe zatoczki i kanały. Zaś uzupełniając nieco historię pożaru w Alesund, to warto dodać, że pożar zaczął się w jednej z fabryk, gdzie rzekomo krowa trąciła zapaloną pochodnię, która zapoczątkowała to dzieło zniszczenia. I mimo tego, że straż pożarna zareagowała szybko, to z racji drewnianych zabudowań i przez silny sztormowy wiatr, który szalał tamtej nocy, nie udało się opanować płomieni. Spłonęło 850 budynków, czyli zdecydowana większość miasta. Paradoksalnie są głosy, które twierdzą, że ta tragedia pomogła w rozwoju Alesund. Dziś to miasto jest centrum rybołówstwa w Norwegii i oczywiście turystyczną perełką, ponieważ możecie być pewni, że Alesund przez swój secesyjny styl jest zupełnie odmienny od innych norweskich miast i drugiego takiego w Norwegii nie znajdziecie. Zaś spacer po nim sprawia niesamowitą frajdę.
A miasto jest no bardzo takim fajnym miastem, spokojnym, na pewno nie jakimś rozrywkowym. Nie słychać w ogóle, co nas dziwi tutaj, nawet w takich turystycznych miejscach, jakiejś, nie wiem, muzyki w lokalach, jak to bywa na południu Europy, czy w krajach zachodniej Europy, gdzieś, prawda, przy promenadzie już gra jakaś muzyka, jest wesoło, coś się dzieje w restauracjach, tam pracownicy zachęcają, żeby wejść do tej restauracji. Tu jest totalna senność. A tu nawet jest taki lokal, w którym jest dość dużo turystów i tutaj, i no zobaczcie, no cisza. Nic, żadna muzyczka nie gra, nic.
Nic wesołego się nie dzieje, a tu można fish chipsy kupić. Dolar, euro, funt, czyli można tu w dolarach, w euro kupić i funtach. Chociaż, jak wiadomo, te waluty nie są oficjalną <laughs> walutą Norwegii, bo są korony norweskie i tu też jest cena w koronach norweskich. Ale jeżeli ktoś nie ma, to może sobie kupić w innej walucie. Miło tu się spędza czas, no ale niestety wszystko ma swoje ramy czasowe, wszystko musi mieć swój koniec i no też my będziemy musieli powoli się zwijać. Jeszcze odwiedzimy tu takie jedno fajne miejsce. Nie wiem, czy fajne, ale takie znaczące miejsce odnośnie właśnie historii Alesund, ale to za chwilę i wam jeszcze powiemy o tym miejscu. Myśleliśmy, że to będzie bardziej takie zatłoczone miejsce, nie bardziej takie turystyczne, przepchane turystami, a jest szczyt sezonu, co prawda jest wtorek, być może to ma wpływ na to właśnie, że może w weekend tu jest trochę więcej ludzi, trochę gwarniej, ale dzisiaj jest idealnie jak dla nas. Nie dziwię się tym Polakom w liczbie prawie 2000, że tutaj postanowili sobie zamieszkać.
Trochę za dużo wody, ale...
Jak dla Beaty trochę za dużo wody, bo ona to z wodą to ma tak na bakier trochę. Ona lubi woda, ale nie jak jest jej za dużo. W kawie lubi woda na przykład, jak jest w herbacie.
Herbacie.
A nie, no lubisz woda chyba. Nad morzem lubisz spędzać czas. Przesadza trochę. Się boi pływać, znaczy się, bo nie umie pływać. Się boi łódek, kajaków, wszystkiego się boi i no, nie mam partnera do tego kajaka, do tej dwójki kajakowej. Nie da się przekonać. Przekonajcie ją może w tych komentarzach, napiszcie jej coś, żeby w końcu się zdecydowała ze mną popłynąć kajakiem. Nie wiem, czy ona mi nie ufo, czy w ogóle kajakom nie ufo, czy morzu, wodzie nie ufo, czy nie wiem, no wszystkim naroz nie ufo.
No, wszystkim naroz.
Wszystkim naroz nam nie ufo. A powinna zaufać, bo ja jest człowiek godny zaufania. Nie?
No, poniekąd.
Poniekąd, no. Ale nie w wodzie. No bo już jak
Spowodował kraksa na morzu.
kraksa wodno, także jest sceptycznie nastawiona do tej podróży ze swoim mężem własnym, rodzonym.
Jakiś ty rodzony.
Normalnie, zło na matki swojej. Co niektóre uliczki w Alesund są nieco podobne do uliczek na przykład w San Francisco. Zobaczcie sobie sami. Szkoda, że ten samochód nie jedzie akurat od samej góry, bo by to fajnie było widać. Ale zobaczcie, nawet na górze jest taki uskok typowy dla ulic właśnie San Francisco. Wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Czyli w Alesund też mamy małe San Francisco.
Czyli co można powiedzieć, że Alesund potrafi zaskoczyć, prawda, Beatko?
Potrafi.
Nas zaskoczyło i to bardzo pozytywnie.
Pozytywnie.
I jeden minus, no to, że jest drogie, jak cała Norwegia.
Bardzo.
Nie mamy takiej swobody, że możemy sobie usiąść, nie wiem, do lokalu, zamówić coś do jedzenia, wziąć sobie jakieś picie, nie wiem, wypić sobie piwko, bo no tu naprawdę to już są kwoty takie, że no trzeba trzymać się za portfel, o. Chociaż zjedliśmy sobie dzisiaj obiad, zjedliśmy sobie lody, nie wypiliśmy piwa, bo to już szkoda pieniędzy jest na to piwo, bo piwo wychodzi w lokalu, no dużo wychodzi, ile wychodzi?
Bo na piwo nas nie stać.
Z 4 dychy, coś takiego, no. Dać 8 dych za dwa piwka, no przesada trochę, nie jesteśmy aż takimi piwoszami. Widać, Norwedzy potrafią się bawić, bo tutaj jest jakiś pub, prawda, dobiega muzyka fajna ze środka, także coś się jednak dzieje w tych norweskich miasteczkach. Dużo tu jest taki Azja Shop, azjatyckich sklepów spożywczych.
Po prostu sklepów, które prowadzą Azjaci.
To albo Azjaci, albo shopy z Azji po prostu.
Rocket Raccoon.
No i kolejne muzeum, ale niestety zamknięte. Tu ogólnie wszystko jest bardzo krótko w Norwegii otwarte. Do 17, do 16 i od 11. No niestety, jeżeli chce się zobaczyć miasto, no to ciężko odwiedzić muzea, prawda? Albo jeżeli chce się odwiedzić muzea, to wtedy ciężko zwiedzić miasto i to tak niestety. No tak, no miasto rano bardzo zwiedzić, później do muzeum, jeszcze wieczorem. Znowu miasto, no jedynie tak. Zastanawia nas ten żółty, duży budynek tu na wzgórzu, po drugiej stronie miasta. Wygląda to trochę jak zamek, a czy to jest zamek, to nie wiemy. Musimy to rozkminić, co to jest. A jeszcze zapomnieliśmy o jednej rzeczy tutaj w Alesund, a mianowicie małej latarni morskiej, która jest tutaj. Mała latarenka, trochę z innej perspektywy widać to miasteczko. Także warto tutaj obejść to miasto i przyjść z tej strony. Znowu inne spojrzenie na miasto, a na to miasto warto spoglądać z każdej możliwej strony, bo to miasto jest po prostu tego warte. A tam se pany na motorówach śmigają, na skuterach wodnych.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Niebywałą ciekawostką jest to, że latarnia jest częścią pobliskiego hotelu, dlatego jest też pokojem do wynajęcia. Zaiste intrygującym doświadczeniem musi być nocleg w tym miejscu.
No jesteśmy na ulicy Molovegen, a ulica Molovegen słynie w Alesund z czego? Jeszcze tu są stare zabudowania, tylko ta ulica nie spłonęła podczas tego wielkiego pożaru. Jak widzicie, nad samym morzem to się uratowało i tutaj są właśnie zabudowania jeszcze typowo skandynawskie, nie w stylu secesyjnym, tylko właśnie drewniane, tak jak widzicie. A taką ciekawostką jest jeszcze to, że takich miast jak właśnie Alesund w stylu Art Nouveau jest na świecie zaledwie kilka. Tym samym jeszcze bardziej warto właśnie odwiedzić Alesund ze względu na to, że jest naprawdę miejscem na świecie wyjątkowym. A tu już przechadzając się tą właśnie ocalałą uliczką z pożaru, to już jest zupełny spokój, zupełny luz, zupełna cisza. Nic się nie dzieje. Tylko słychać skrzekot, jak zawsze tutaj nad morzem. Mew, rybitw, nie wiem co tam jeszcze za ptoki latają, ale tych wszystkich ptoków. Gołębie też, ale nie wiem jak się to nazywa, ta gotka gołębio, ale...
Gruchanie.
O, gruchanie właśnie. Gołąbki gruchają, no faktycznie. Gołąbki gruchają. A tutaj fabryka wina.
Gwoli sprostowania, to miejsce to nie fabryka wina, a była fabryka przetwórstwa oleju z wątroby dorsza, która została przekształcona na klimatyczny lokal z estradą i muzyką na żywo.
Tutaj jakieś archiwalne zdjęcia, prawda, z imprez winnych bądź też niewinnych, ale z takich. No i tym winnym akcentem będziemy się już żegnać z wami i powoli będziemy się zwijać z Alesund. Idziemy na parking i lecimy do naszej miejscówki.
W rzeczy samej zwijamy się do naszej miejscówki i w ostatnich tchnieniach dnia podziwiamy spokojne ulice Molovegen. Zaś was, drodzy widzowie, już teraz zapraszamy na kolejny odcinek. Liczymy też na wsparcie, między innymi w postaci jakichkolwiek aktywności pod tym filmem i na naszym kanale. Mamy też nadzieję, że podoba się wam to, co robimy, a jeśli nie, to prosimy o sugestie, a postaramy się coś zmienić, aby nasze treści były lepsze i ciekawsze. I pamiętajcie, że najważniejsze dla nas jest to, że jesteście z nami, a my możemy tu być dla was. Tymczasem do zobaczenia gdzieś w świecie i do zaś.
A teraz jeszcze zgodnie z obietnicą lecimy na parking.
Tutaj w tych parkomatach możecie sobie na polski zmienić. Wyjeżdżam, o, jeszcze może wrócę. Właśnie przyjechałem. I tu się dowiedz więcej, dowiadujecie się na temat wjazdu. Są 4 sposoby płatności. Możesz zarejestrować kartę do automatycznych rozliczeń w AutoPay. Zapłać w ciągu 48 godzin na stronie, tam są informacje, na jaką stronę trzeba wejść. Zapłać w punkcie opłat przed wyjazdem, czyli tutaj, lub nie rób nic i faktura przyjdzie na adres domowy, ale wtedy wiąże się z tym dodatkowa opłata za przysłanie, prawda, faktury. Dobrze, ale nas teraz interesuje wyjazd, czyli wyjeżdżam. Wyjeżdżam, tak. I teraz numer rejestracyjny wprowadzamy. No i dobra, jest. Wyszukaj. Wyszukał nam numer rejestracyjny, nasz samochód, czas rozpoczęcia, o której godzinie, prawda, żeśmy rozpoczęli, bieżąca godzina i płacimy aż 200 NOK za 8 godzin i 4 minuty postoju. No czyli zapłać i wyjedź, no. Co mamy zrobić? Dobra, no i teraz płacisz. Zatwierdzone jest i powinien bilecik wyskoczyć zaraz. Miasto, które... Jeszcze raz.
Oj, chyba się nachodzymy.
Nie. Jeszcze raz.
Ale zaczynasz mnie wkurzać. Ty w ogóle nie zaczynasz gadać nic.
Które w 1904 roku... Którym? Jeszcze raz.
W spójnym stylu. Jakim?
Secesyjnym.
Jeszcze raz. Czemu się tak zatrzymałeś?
No bo chcę w tej samej pozycji być. Jesteśmy w miejscu, które...
Czemu? Już przestał.
Jak zjeść, gdzie zjeść, za ile zjeść i gdzie zjeść i co zjeść. Parking jest umiejscowiony przy centrum miasta, czy też bardziej parking jest umiejscowiony w centrum. Parking w Alesund, do którego co niektóre uliczki w San Francisco przywołują uliczki Alesund.